Witajcie w odcinku 24 mojego vlogestera. Tak. Plany na dzisiaj są proste. Gdy będzie widno, mama będzie sprawdzała kolejność faktur według e-maila od deagostini.pl. Tak. A teraz idę wynieść śmieci, żeby po prostu było, no, bez śmieci w domu. No to cierpliwości. Będą kolejne sekwencje vlogesterów. Tak. No, jak mówiłem już widzowie, dziś raz urodziny są Grampauli, tak. No. A Grampaula to jest taka świetna dziewczyna, naprawdę odlotowa, piękna, wysoka, urocza. I dzięki Pauli właśnie nagrywam swoje vlogmasy i vlogestery. Spytacie, skoro wujek mi umarł, to czy jadę na pogrzeb? Nie. Nie jadę na pogrzeb wujka, bo mama uzgodniła wszystko z ciocią, żoną drugiego wujka, i powiedziała, że skoro bym to przeżywał, to lepiej, żebym nie jechał. Patrzcie, mamy niby przed Wielkanocą parę miesięcy, tygodni, a i u mnie światełka wiszą, jak widzicie. Tak. I teraz kolejno. Moje plany na dziś. Sami wiecie, co planowałem. Ale patrzcie, jest nawet dość ciepło. Tak. Dzisiaj mamy już 2 kwietnia. A to oznacza, że urocza Grampaula dzisiaj ma swoje urodziny. Więc już mówiłem jej wszystkiego najlepszego, moje słońce ukochane, najwspanialsza na świecie.
Jak się spotkamy, Paula, to będzie cud piękny. Jesteś gwiazdą. Tak, jesteś przepiękna. Tak. O, już. A teraz idziemy wam, to wam pokażę, gdzie zaproszę Gram Paulę latem. Jak wtedy się spotkamy na jedną z moich randek. Tak. Kurczę, gdy pomyślę o Gram Pauli, moje serce bije tak szybko. Tak. Jestem tak bardzo zakochany. Tak bardzo zakochany jestem w Gram Pauli. Tak, jest to najwspanialsza, olśniewająca, piękna mademoiselle. Tak. Gram Paula to najwspanialsza, najpiękniejsza z pięknych. To chciałem powiedzieć. Tak. Gdy widzę Gram Paulę, moje serce bije bardzo szybko. Gdy widzę tę przepiękną, tę wspaniałą kobietę, moje serce przyspiesza tempa. A tutaj jest miejsce, gdzie zaproszę Gram Paulę latem. Tak. A na górze jest jeszcze serwis laptopowy. Tak. O, to właśnie jest to miejsce. Pizza Domino's. To będzie miejsce, gdzie cię zaproszę, Paula. Tak. Tak, to będzie nasze miejsce, gdzie się spotkamy.
Tak, moja piękna Gran Paulo. Gdy wszystko będzie rozkwitnięte, gdy będą upały, to nasze serca będą jeszcze bardziej biły latem. Tak, Paula. Tak. Już sobie wyobrażam, jak latem będę cię trzymał za rękę, będę ci patrzył w oczy, będę cię adorował, kokietował. Tak. Paula, to będzie coś wyjątkowego. Tutaj jest właśnie, <laughs> tu jest, wybacz, tak przypadkiem zrobiłem. Tutaj jest Rossmann i w listopadzie tutaj sprawdzam zawsze kalendarze adwentowe dla ciebie. Tak. Tutaj jest Top Market. O, patrz Paula. I patrzcie widzowie. Tak. O. Jak widzicie. Ale jak mnie ogląda moja ukochana Pauluńka, to naprawdę piękne chwile nas czekają, Paula. Piękne chwile nas czekają. Tak. Wiedz jedno, księżniczko. Nie dam cię skrzywdzić, będę cię nosił na rękach. Paula. Tak. Będę cię nosił, Paula, na rękach. Tak. Obronię, przytulę w smutku, pocieszę. I to jest właśnie to, co powoduje, że jesteś moją miłością, wybranką. Tak. Paula, olśniewająco piękna. Dobra. No. I tak. Paula. Tak, vlogester mój naprawdę był trafiony w punkt. No.